Witam!
Witamy na kanale Urbex Go! Oto tam ten budynek, tam dzisiaj idziemy, proszę przybliżenie.
Ała.
Nie będziesz. Proszę, o tak, właśnie tam idziemy. Zapraszam za mną, gromada! Idziemy razem, chodź.
Mamy dwóch Szymonów.
Do Jednego Gabrysia.
Yy, Gabrysia, Emilkę i Olę. I Ani, która za nami nie idzie.
Gość, gość specjalny, drugi Szymon, dwóch.
<laughs>
Dwa lata starszy.
Tak, to jest oto gość specjalny.
A mam go pokazać?
Wielkie brawa! A trzy lata starszy.
Mam go pokazać? Ej, to jest tylko na naszą grupę jakby coś. Nigdy tam nie byłam, więc fajnie.
O kurde, kibel.
Wy tam już kiedyś byliście przecież. Ej, ale wy tu już kiedyś byliście przecież.
To jest kibel, kibel.
No wow. A tak my są.
Ja myślałem, że tutaj jest właśnie piwnicy jakieś. Nie, to jest kibel.
Nie, ja wiedziałem, że to jest kibel.
Toilet.
Zapraszam.
Szymuś, zasuwasz pierwszy. Bo tam coś śpi. Chyba.
To są worki.
Worki z czym? No tak, tam byliśmy akurat. Nie pamiętasz, Emila?
Ej, to są normalnie półki, zobaczcie se.
Ej, tych rzeczy nie było. Ej, tego nie było.
Ej, to są piwa.
Wiecie co, ja idę do chałupy, nie chce mi się.
Tip, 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 tip.
Czy jednak nie będziesz yy, honorowym gościem?
No,
Też tu jestem pierwszy raz w życiu.
Ej, może tam ja jestem pierwszy.
że tu byliśmy i drzwi nie mogliśmy otworzyć?
Serio? Ale w sensie w tym domku.
Ej, właśnie próbujemy to
Co?
Obok
Szopa?
zrobić.
Ej, szopa?
domku.
To jest szopa, idziemy do szopy.
Ej, tam jest
Nie.
Tam jest lodówka jakaś. <laughs> Nie no, to jest już szafka.
Ale to jest zepsute, tutaj ktoś mieszkał. No wow.
No wow.
Teraz to odkryłaś?
No. Ej, ale tu jest taki dom taki porządny, tutaj coś.
Ale nagle...
Bębenek, gdzie idzie?
A może idzie do chałupy?
Nara!
Idziemy zobaczyć do szopy?
Chodźcie, ale jak nas zje, to nie moja wina.
Nie.
Szkło jest rozbite od okna.
Ja nie chcę.
Ola, ty na jaką?
Ola, ty na jaką grupę nagrywasz?
Yy, ja na YouTube'a, wiesz?
Aha.
Tutaj jest jakiś fotel czerwony, tak, tak ten.
Co? Tutaj jest studio, nie?
Chyba.
Ej, mogę to wrzucić na YouTube'a?
Ja się zgadzam.
Nie, ale tego?
Musisz wrzucić tak przekleństwa. Tutaj nic nie ma, daj to ja ci to zrobię.
Nie, nie, nie.
To nie przeklinaj.
No dobra.
Kurde.
O kurde.
Mama mnie zabije, bo ona ogląda kanał Spoczko Loczko.
Ej! Ej. Ona ogląda kanał Spoczko Loczko?
Ej. Co?
Fotel. Nie. Cip, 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 cip.
Nie!
Ten fotel. To jest fotel. Tutaj śpi jakiś żul, bo tam jest jakiś materac. Wyleżany. Jakieś butelki. I on się tym fotelem pewnie zasłania. Nikt go wtedy nie widzi. Cip, cip. I dlatego tak tutaj nie...
Ej, ja widzę jakieś oczy.
Gdzie tu?
Gdzie do łaźni?
Widzisz jakie dwa światła?
Ej no!
Ja nie chcę zostać.
Ej, dlatego tam zawsze tak z nami jechało.
Tu coś jest?
To były te szkła.
Nie, bo to jest
Co było je słychać?
No dobra, ale... Ej, ale ta moja ten... Ta moja, ta moja ten...
Żulu, nie! Ładnie! Żulu,
Zamknij się.
Żulu, nie!
nie! Ładnie!
Ładnie! Żulu!
Nie! Tak, akurat to może być, to może być prawdziwe to, co ja mówię. Bo akurat to tak wygląda, jakby tam było takie wyleżano, taki materac. Nie wiem, co to jest.
Było?
Widzieliście?
Nie.
Widzieliście? Chodźcie jeszcze.
Nie byłam tak jak ty.
On się tym
Ej, a mogę to wysłać na
Możesz zabrać
fotelem.
TikToka?
telefon.
Ej,
Zasłania się
Możesz
mogę na TikToka to
moimi
Zasłania
zabrać telefon.
wysłać?
się tym fotelem.
Szymon!
Ja się zgadzam.
A ty są?
Ja też się zgadzam, ale masz na znajomych to dać.
Dobra. A ty się Szymon zgadzasz?
Możesz iść nagrać to.
Idziesz?
Dobra.
Szymon, a ty się zgadzasz, że ją wysłał to na TikToka?
A wy pilnujcie tutaj, czy coś nie idzie.
Tak.
Dobra.
Pilnujcie nas.
Wy, wy macie jedną kamerę, my też mamy jedną kamerę.
Chodź tędy. Ej, bo on w sumie, ten ktoś, kto tu chodzi, to może zobaczyć nasze świeże ślady.
Kurde.
Nie? Ej, ja też jest tak.
Dobra, a powiemy, że to był Dudu.
Chodź, patrz.
Ej, no materac.
No widzisz? A tam co?
Wyleżany.
Poduszka czy co to?
No poduszka. Ej, tutaj jest materac i poduszka i kołdra chyba. I tam ma jeszcze jedno przejście ktoś.
No tam.
No wow.
Jezus, tam coś się wyglądało. Nie wiem, czy będzie widać, ale to było takie wakey wakey leciutkie.
Dobra, ej, cicho, cicho, cicho. Cicho, coś, jak coś usłyszymy.
Jak widzicie, wróciliśmy. Tam coś
Chodźcie
Chodźcie zobaczyć do bazy.
leży.
Ej, chodźcie zobaczyć, czy nam opisali.
No chodźmy do naszej bazy. Raczej po tylu.
Raczej nie.
Po tylu.
Dnia, tygodnia, miesiąca.
No. Jak my w tamtym tygodniu.
W filmach.
No ogólnie to kiedyś była nasza baza, widzowie, no i tam.
Teraz mamy nową. Co prawda, ale tu też raz za czas chodzimy.
No raz.
Bo każdy się dowiedział o tamtej, o tej.
Okej, no a do tego jeszcze nas tutaj same straszyły, bo tam gdzie jest klapek, to my, ja i Gabryś, myśleli.
Ale to teraz w ogóle się nie
No właśnie, to jest to.
To tylko filmik już nie będzie stać. Tylko będzie nie życie.
Właśnie siedzi i on słyszy naszą rozmowę.
No trudno. Ej, Emila!
To wie, że będzie na YouTubie.
Żulu, nie! Ładnie!
Będzie na YouTubie!
Emila, zamknij ryja! Ej,
Ej, no, Zulu, a mam pytanie do ciebie.
Tam jakaś głowa patrzy przez okno. Widzicie tu?
cicho, Gabryś!
Też widzę.
Nie znacie zasad urbexów?
Nie.
Trzeba być cicho.
Zasada pierwsza. Nie mów do nikogo halo, jak słyszysz jakieś głosy. Zasada druga. Bądź cały czas cicho. Zasada trzecia.
Halo?
Widzisz, tam jakaś głowa patrzy.
Cicho! Zasada trzecia. Nigdy nie idź sam do jakichś opuszczonych miejsc albo gdzie jest głośno. Takimi dziwnymi tymi.
Ej, ale ta głowa zniknęła, nie?
No i jeszcze jest więcej tych zasad.
Dobra, teraz ogólnie słuchajcie, bo teraz nie
Ale to są trzy, cztery.
Widzicie tę głowę?
wiem, czy widzieliście, ale z, o, z Olą widziałam, jak tam jest to okno, to tam ktoś zaglądał łebem, ale ten łeb, teraz, teraz tego łeba nie ma i tam było widać kremowe.
Tam była gdzieś. Czekaj. Przybliżę wam. Tam, tam. Czy tam.
Że jakby to było serio łeb.
Coś takiego.
Nyger, nyger.
Ej, a
No właśnie to
<laughs>
mam...
jest problem, ja się boję teraz. Tam ktoś nas widzi, obserwuje.
Ej, słyszeliście?
Tak, słyszałam.
To syreny były. Takie uuu, takie
Nie, przed chwilą taki jakby...
Było takie tu.
uuu.
Nie.
Był taki rzut czymś.
Nie.
Jakby ktoś rzucił patykiem.
Emila patrzy
Tak.
Ja nie, ja nie rzucam.
tam, Ola tam, Gabryś tam, ja tu.
Ej, ja nie rzucałem patykiem, okej?
Nie, przecież nagrywasz.
Ja nagrywam. Ej, ktoś z was rzucił patykiem? Bo ja, ja
Nie. Nie.
Ej, a tam słyszeliście, coś tam było.
słyszałem.
Nie tam.
Nie.
Teraz akurat... Nie, to akurat nie.
Dobra, chodźcie bardziej.
Wiecie, że im bardziej się nakręcamy, tym bardziej słabe to jest.
Ej, rozdzielmy się na dwie grupy.
No tak jak czarną postacią.
Ej, ale ta szopa to akurat może być prawdziwy jakiś pokój tego żula.
No tak, musi być.
To musi być dom kogoś. Sami widzieliście, to będzie na YouTubie kanale.
Jezu, ja się boję, bo
Chyba tak.
Na jakim kanale?
Patrz kolor.
No, ja...
Ja
Jak
I jeszcze na Arbuzik Roblox to będzie.
Eee, ludzie. Tam są ubrania.
Sika. Siki.
Ki.
To pies. Pies.
Tam.
Tu też są siki.
Szczał nam debil.
Ej, to tu się leży, tak?
Ej, no tu też wszędzie są, ej no.
Nie, to tamto?
Takie, takie
No takie coś, no.
Coś no?
Ubrania jakby, no.
białe coś. Patrz, Szymon, patrz, Szymon.
A nie, śnieg jest, to ci się wydaje.
Patrz.
No tak, wiem, o co ci chodzi. Ale to są jakieś... To jest jakieś coś pozostałości po tym domu, na przykład dach jakiś drewniany. Jeszcze na to napadał e, śnieg, no bo jest biało.
Dobra.
I ciuchy tam. No bo tam też jest, tam jest całe obsikane, patrzcie.
Gabryś, cicho.
Tam, no, tak jest.
Tu jest jeszcze.
O kurwa.
I tu całe.
Tu będą żule albo psy.
Nie, żule. Patrzcie, tu wszędzie.
Radzę po tym nie łazić.
Szczają nam.
No właśnie. I w ogóle w, w zimę to są najgorsze urbexy, bo na przykład jak pada śnieg, idziesz do urbexu,
A wiesz, że tu też jest żółto?
To wszystko widać.
widzisz jakieś świeże ślady. Świeże ślady to są takie, które nie są napadane śniegiem. Jak je widzisz, to już wiesz, że jest niebezpiecznie, bo ktoś...
Coś takiego.
Mów kiedy mówisz tak dzieci, jak oglądać kamerkę.
A, okej.
Co też jest? Kapibary nam naszczali.
Mamy jakąś kapibarę?
Tu jest kapibara.
No to jest kapibara.
Serio? Nie.
Kur.
Moja ciocia to ogląda. I kuzynka.
Co byście zrobili, jakbyście tutaj jakby my...
Co?
Moja ciocia i kuzynka to oglądają, tak jakby coś.
No to dlatego... E, no faktycznie.
No chodzisz po tych sikach.
Ej, no...
Ale...
Ej, no, co byście zrobili?
Ja spróbuję.
Ej, no co byście zrobili, jakby my nagle znaleźli zdjęcie jakiegoś dziecka?
Ja bym się zesrał.
Tutaj?
No.
Zgłosili na policję. Zgłosilibyśmy to do taty Szymona.
Może daj
Do taty Szymona.
Ale, ale nie, to dlatego jeszcze nie że tutaj coś jest.
To Że ktoś by
Chyba Było z krwią, no to jeszcze okej. O kurde. O kurde, lód.
Kar, kar, kur, kar, kar, kur, kur. O nie.
Co? Co?
Biedny kar, kar, kur, kar, kur, kur, kar, kur.
A, krzesło.
A.
<laughs>
Moje grabie.
Dobra, wiecie co? A tutaj...
No, to jest w ogóle rozbite szkoła, ale to już dawno było chyba.
Nie ma naszych śmieci.
No właśnie.
I siki.
To się wyniósł.
Co? Są tylko pod tym.
Szymon chodzisz po sikach.
Są tylko
Nie.
No tu masz
wszędzie śmieci są
A.
siki.
pod...
Ej, ale dobra, te siki akurat.
Te siki to akurat nie przypadek.
Trochę.
Bo my tu je sikaliśmy, tam jest toaleta.
Tu są śmieci, patrzcie! Pod śniegiem są śmieci.
No, czyli że... Mo...
Tylko Szymon sika, sikał.
Ale to tam w kiblu każdy sikał raz.
No tak.
Ja nie sikałam.
Nie, nie każdy, no bo ty się boisz kleszczy. <laughs> Ej, ale jak... Może...
Ty lód.
Ej, nie, fu. Może on tu tamtego kibla idzie tylko kup, sra, kupę.
Zobaczcie ślady. Ślady.
Czekaj. Co?
Czekaj, gdzie? To wygląda, jakby był ślad.
No, są łapy.
A ja może to sarny po prostu.
No, mogą to być sar. No właśnie!
Chodźcie tam zobaczyć, chodźcie. Na przejście tam do...
Ale że głowa wyglądała z tego urbexa.
I ogólnie on tam do tego kibla, który tam jest, to tam może tylko i chodzić do toalety jakąś kupę.
Szymon ma broń.
Nasze roślinki.
Um, a tutaj może sobie szczać, żeby mu nie śmierdziało, ale kupa też by mu śmierdziało, więc...
Patrzcie, bo mogą tutaj wleźć i srać.
Było takie Ola?
Takie chlupnięcie. I to nie my, bo to był...
Gabryś.
Co? To nie byłem ja.
Cicho!
Będziesz na YouTube.
Takie oddychanie trochę. Słyszeliście takie... Nie, cicho bądź. Takie...
Teraz to ja.
Takie coś było.
Ci teraz ci.
Chodźcie zobaczyć na ślady.
Di.
Kurde. Farba. Urbexu, ogólnie to są ciała, nie?
Ile już to trwa? Ile już to trwa? Ile to już trwa?
Ale wcześniej mi się usunęło. Bo wcześniej pięć minut.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Urbexu, to musicie zostawić.
To urbexu
Z naszej ekipy, bo ogólnie Szymon ma obok domu taki straszny dom.
No.
a nie żula.
Ale nie, tam nie możemy, bo
Tam jeszcze widzieliśmy
Czemu?
ja tam ostatnio byłem z
jakąś głowę, która spoglądała za resztę.
starszymi z naszej szkoły, z bratem, Filipem i Olą Śląską.
Nie, to Ten ale oni tu by, byli.
To, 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 to. Yy, no i Ogólnie, no...
Ale to jest fajne te.
Cicho. I ogólnie to... Ej, ale ciekawe, fajne. Nie są kolce.
No, a co myślałeś?
To nie jest, jest yy, brąza. Te, takie, takie ze śniegu.
Słyszycie, tam coś chodziło.
Ja też słyszałam.
Dobra, to wy się rozglądajcie, a ja jeszcze powiem. Na sto łapek pod fi- tym filmem
Nie zabiją. Nie, mówię.
będzie kolejny odcinek Urbexu.
Z naszą całą ekipką.
Ej, co tak oddychało, słyszeliście?
Przynajmniej postaramy się. Nie.
Takie... Nie wiem, coś takiego. No i subskrybujcie, no.
Może śpi.
Albo to ptaki, nie wiem.
<laughs> Bądź wątpię po Emilce.
Zostawiajcie łapeczki, to będzie więcej odcinków.
A ile?
No mówiłem już, sto łapeczek.
I... Nigdy nie dobiłam.
O kurde.
Ej, to teraz to się nagle schowało.
No.
Co się stało?
Macie to?
Tam była, tam była głowa.
O, ten, coś czarnego wy- koło drzewa.
Yy, no to wiecie, przesłać mi.
Weź to pokaż.
Wstawię.
Pokaż, pokaż ekran.
Ale coś zniknęło.
Ogólnie będzie tutaj, będzie tutaj wstawione.
Ale czekaj.
Daj, oglądniemy.
A chcecie się oglądać minutę?
Co?
Ale nie chcę mi się to później to łączyć.
O, to to?
Będziemy, tutaj będzie wstawione ogólnie.
To Emilka pokazuje i mówiła, że coś tam widzi.
Mm, maluszki.
Mhm.
No.
Widzisz? Kurde, gdzie to jest?
O, widać.
No.
Takie coś.
Ej, tutaj się coś tak...
No o to mi chodzi. Widzisz.
Poczekaj, poczekaj, daj, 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 Gabryś, potrzebuję wydać.
Dobra. Heli.
Gdzie?
Dobra, tu tutaj. Emila, rozglądajmy się, bo
I to było większe, ale się zmniejszało.
Aha.
I uciekło.
Ej, wy też się czujecie tak.
Przechodzi ktoś tam teraz. A!
Dobra, zasada urbexów!
Zasad urbexu.
Nie drżyjcie się na urbexie.
Debil.
Gabryś!
Pójdziesz stąd zaraz i nie będziesz w naszej ekipie urbexów.
Bo nie będziesz z nami, z nami ten na urbexu.
Y... I nie będziesz z nami w ekipie.
Ej, ktoś się wraca. Ci, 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 ktoś tam idzie. Ci. Ktoś tam. Ty, on tam stoi. Cii.
Ej, on nas nagrywa.
Cicho, nie ruszaj się.
On nas nagrywa.
Gabryś!
Zatkam ci zaraz tylko ryja.
Weźcie się zamknijcie. Ej, bo tam ktoś łazi.
Idzie do nas.
Jakaś baba?
Ja słyszałem coś tam.
Nie, to jest chłopak.
Ja słyszałem coś tam.
To jest chyba ten Szymon.
No dosłownie.
Nie, to nie będzie szło. Ja też tam coś słyszałam, ale to z domu.
Słyszycie? Takie chrupanie było takie.
Ale tam było takie...
Ruszyłam nogą.
Ej! Tam było takie... O właśnie. Już trzeci raz.
To była jakby.
Może to jest, żebyśmy poszli ostrzeganie. dziesięć minut Szymon.
Dobra, chodźcie. dziesięć minut. No to to był taki pierwszy odcinek
Nagrajmy part dwa.
naszego urbexu. Jak zostawicie...
Ała.
Dobra, zmniejszę wam do siedemdziesięciu pięciu łapek w górę.
Yy, ogólnie możecie wchodzić jeszcze na TikToka Arbuzik Roblox, tam będzie też, tylko że od Gabrysia jego ujęcia.
No. I bo...
Więc możecie wchodzić, to jest Emilka. No.
Crazy Nemo, Crazy Nemo.
Ja też jestem na, na stronie TikToka, możecie też mnie zaobserwować?
Crazy Nemo.
Na Felek.
Tylko, że...
Nie, Watson.
Watson.
Tylko, że nie za bardzo jak mają zobaczyć, bo ja daję na
Kurde, mam rozładowany.
Ej, pamiętacie ten obrazek?
znajomych, bo tak prosiłaś.
No tak, no to dasz to na znajomych, ale ten.
Ale jak zaobserwujecie, Gabryś będzie oddawać obserwacje.
I jeszcze ważniejsze. Ja oglądaj.
Tak, on oddaje.
Ja też, ja też oddaję, ja też oddaję, ja też oddaję.
Najważniejsze.
Oni, on oddaje obserwację, on też.
I najważniejsze. I najważniejsze.
siedemdziesiąt pięć lajków.
Jak to oglądacie, to wysyłajcie ten filmik
Nigdy tego nie róbcie.
Glob, glob.
dalej. Jak będzie siedemdziesiąt pięć łapek w górę, to zrobimy kolejny odcinek.
Szymon zesra się w lesie. Nie, jak będzie siedemdziesiąt pięć lajków, Szymon sra w lesie.
Pa! Pa!
Nara!
Takie letkie ogłoszonko, jak widzicie, pierwszego grudnia nie było vlogmasa z otwierania jakby moich kalendarzy adwentowych i to jest informacja dla tych widzów z tamtego roku. W tym roku mam kalendarz od Isana i ze Star Wars i ja już zrobiłam film jakby pierwszego grudnia i będę wrzucać zawsze ten drugiego. Czyli skoro jest dzisiaj pierwszego grudnia, to jutro będzie drugiego grudnia i wtedy wleci z pierwszego grudnia. W grudniu trzecim wleci z drugiego grudnia i tak dalej, bo nie nadążam tego montować. Dzisiaj kończyłam to montować, bo musiałam ustalić z Szymonem kilka spraw, więc no jak widzicie siedemdziesiąt pięć tych leków i następne.